Umarł z przedawkowania Viagry.
W temacie, po, w temacie poprzedniego podcastu miałam bardzo dużo oczekiwań w stosunku do tego, że będę pięknie wyglądać w mojej białej koszulce. Niestety jest cała pognieciona. <laughs> A ja nie poświęcę już czasu na to, żeby ją prasować. Także kochani, niespełnione oczekiwania, o których powiedziałam, czyli zwerbalizowałam, już nie mam pretensji do samej siebie, że nie uprasowałam swojej koszulki. Jest jak jest. Jedziemy.
Chodź tu. Chodź.
Czy to nasz pies? Czy, czy to nasz kot? Czy to jakiś ptak? Piszczy tam za oknem?
Nasz pies, nowy członek rodziny,
Nie widać go? No trochę widać. Troszkę widać.
słyszy kota przez okno. No niestety, to jest historia do popracowania. W sensie to ich konfrontacja. Witamy w podcaście numer dziesięć. Dzisiejszym tematem, który chcę poruszyć, są plotki i ploteczki.
Nie osiem?
Osiem było dwa temu. No, widziałeś tą?
To, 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 to.
Tą grubą łuszczycą? Co tam szło?
Nie.
Nie. To nie plotka. To sąd i ocena. To będzie w podcaście numer jedenaście.
Okej, ale plotka, mm, ale dobrze.
Taka mała zapowiedź. Plotka jest czym innym. Plotka chyba raczej nie jest prawdą, mi się wydaje.
Jest plotka, jest prawdą.
A czym jest obgadywanie, omawia, o, obgadywanie, wiesz, plotkowanie obgadywaniem nie jest prawdą, jest czymś domyślonym.
Jest właśnie plotką.
To trochę jak gra w pomidora, że zaczynasz, wiesz, i mówisz zupełnie co innego.
A nie, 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 plotka.
Trochę może być plotka, że słuchaj, no tamten, to tak jak w tym domu, to jest niezła historia, to jest hit. Plotka naszego domu była taka, że nasz pan właściciel umarł z przedawkowania Viagry. Przepraszam za powagę, ale szanowałem tego człowieka, jakby uśmiechałem się. Jak ludzie potrafią powiedzieć, że... I to nie mówili mieszkańcy, tylko to mówili tu ludzie, którzy wykonywali, dokonywali remontu w tym domu, pamiętasz?
No ale przecież to nie oni wymyślili.
Było dziesięć lat temu.
To nie oni wymyślili, oni coś tam dorzucili, tak.
Oczywiście to nie oni wymyślili, chociaż oni może też coś tam dorzucili, że ten człowiek umarł z przedawkowania Viagry.
A, okej. Czyli plotka jest jak taki cukierek opakowany w... Co cukierek jest prawdą, opakowujemy go w papierek i każda kolejna osoba dodaje coś do tego papierka i zostaje...
Tylko po co plotkujemy?
zostaje... Mm,
Żeby zdobyć uznanie, że masz coś fajnego, jakąś fajną informację. Na tej podstawie działają pudelki, plotki i te inne.
nie.
O, może no uznanie zdobywają popularność i reklamy, ale ludzie to lubią.
A mi się wydaje, że nie. A poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mi się wydaje, że tak. To znaczy, co mi się wydaje? Kiedyś ludzie nie mieli telewizorów, ani nie mieli... Ich yy, Ich komunikacja, rozmowa polegała na y, dzieleniu się różnymi informacjami.
Choćby wiedzą, przecież to było strasznie ważne.
Plotka. No to, plotka to jest, no tak, no ale plotka jest to też dzielenie się wiedzą na temat czyichś doświadczeń i przeżyć.
No to jest super przecież.
Czyli
Ale to nie jest wiedza taka jako mądrość, gdzie wiedza.
plotkowanie to jest rozmowa. Plotkowanie przemuś to jest rozmowa. Tylko teraz czego dotyczy ta rozmowa? Bo y, może to do, i, i ile czasu ci zajmuje? Przeczytałam taki artykuł, w którym było napisane, że średnio ludzie plotkują około pięćdziesiąt minut dziennie. Tak sprawdzili amerykańscy naukowcy. pięćdziesiąt minut dziennie.
Oni jak coś powiedzą, to nie ma chuja we wsi, tak.
pięćdziesiąt minut. No oni lubią takie pierdoły, po prostu sprawdzać takie pierdoły. No, pięćdziesiąt minut dziennie plotkujemy. A słuchaj, a teraz nasze współczesne plotki. To y, szukanie, scrollowanie po internecie, yy, tylko tutaj nie mamy z kim plotkować, bo wydaje mi się, że plotkowanie wymaga relacji pomiędzy y, ludźmi, takich żywych. I dlaczego my plotkujemy?
Nie no, w bloku, w blokach, w miejscowościach, jak się ludzie znają, w sensie dużych, też sobie plotkują, wydaje mi się. Może nie aż tak bardzo.
Bo, bo o czym my...
Czasami jest to właśnie podzielenie się jakąś informacją. A słyszałeś, że tamten tak. umarł, zmarł, chory, coś tam, wiesz.
Mhm.
I, i może to jest w trosce. Może mu pomóc trzeba. Ale wiesz, nie, bo on samotny, to nic, że tam przedawkował, on uprawiał za dużo seksu, to teraz pewnie chce odpoczynku, wiesz co chodzi.
No tak.
Słyszałaś, że on skoczył przez okno, bo uciekał przed babą?
No tak, ale to w pewien sposób, <laughs> ale posłuchaj.
No to w trosce, może mu pomóc. No nie wiem, zastanawiam się. Raczej plotkuję i to tak wydobywa się, to jest tak, wiem, że to jest kłamstwo, ale mimo to wciąż to mówimy, nie?
Ale nie, ty nie wiesz, jak plotkujesz, to, to ty nie wiesz, że to jest kłamstwo, bo to nie musi być kłamstwo. Plotka to jest po prostu przekazywanie danej informacji.
Przekazywana dalej informacja.
Ona, ona, ona dotyczy... Plotkowanie to też jest takie rozmawianie, rozm- bo musimy...
No, ale mi chodzi o to, że właśnie czasami ktoś jak to mówi, że a ja tam wiem, słyszałem, że coś tam i on na zasadzie chce tak jakby, wiesz, błysnąć w towarzystwie, nie?
Tak, tak, no tak, czyli...
Czyli zdobyć uznanie.
No tak, czyli...
Być zauważony. To też może być taki, żeby zdobyć, no właśnie to uznanie.
Tak. Czyli plotka, plotkowanie wcale nie jest szkodliwe, jest to też yy, część komunikacji międzyludzkiej, rozmawianie o tych doświadczeniach, przeżyciach również innych.
Ja wiem. A dobra?
Ale są takie plotki, które niestety nie są dobre i to są plotki oceniające.
No. To będzie w podcaście numer jedenaście.
No ale nie, ale nie, ale poczekaj, no ale no, to jest bardzo ważne, no bo jeśli plotkujesz, no są wszystkie tak, plotek, jastrząb post, post, co tam jeszcze jest?
Ocenianie i osądzanie.
Mm, pudelek, tak.
Pudelek najsłynniejszy.
To są wszystko, ale nie, ale to nie jest prawda.
Gdzie co?
To, że Bruce Willis robi mu zdjęcia, on ma teraz demencję, to nie, to jest plotka czy nie plotka?
No w połowie.
To są jakieś takie informacje, wiesz, paparazzi go fotografują, czy tam ktoś go nagra.
Mm, no nie, ale my mówimy, ja mówiłam o innych plotkach, że takie plotki pomiędzy ludźmi to jest przekazywanie po prostu informacji, które mogą y, rzeczywiście zostać owinięte jeszcze w dodatkowe warstwy, bo przekaz każdego może nosić jakieś znamiona do, dodania czegoś od siebie, co nie?
No, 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 no.
Ale y, portale plotkarskie, które powstały i bo są, bo są takie, które powiedzmy, że mówią szerzą prawdę, ale część tych rzeczy na plotku to jest po prostu wymyślone przez redaktorów.
To właściwie... No.
I, i teraz pytanie, ile my czasu, jeśli traktujemy to jako rozrywkę, tak jak oglądanie memów czy czytanie kawałów, jeśli traktujemy to jako rozrywkę i poświęcamy temu taki malutki wycinek naszego dnia, to nie jest nic złego, ale jeśli my spędzamy na tym większość czasu, bo to plotkowanie odsuwa nas od swoich własnych problemów, o których my nie chcemy mówić, to jeszcze jest, jeszcze jest taki wątek, że na przykład spotykasz sąsiada, no i możesz sobie z nim porozmawiać, a co u ciebie, tak? Ale ty nie wchodzisz na ścieżkę co u ciebie, bo ty chcesz te swoje problemy odsuwać jak najdalej, więc łatwiej, przyjemniej, sympatyczniej jest gadać o, o kimś innym.
Bo lubimy żyć... Bo lubimy żyć życiem innych.
No my nie lubimy, ale rzeczywiście...
Mówię w kontekście społeczeństwa, tak często dość, jakby to też jest wspierane przez media i system, że tak powiem w skrócie, nie?
No tak, jeśli cof- przejdziemy do tych takich,
I jak ktoś jest na wierzchołku, to bo to już w ogóle jesteśmy ciekawi, co on tam. Dlatego ja też w swoich wywiadach nie do powiedzenia pokazuję, że to są tacy sami ludzie jak ty, ja, ktoś tu obok i tak dalej.
mierzą się z tymi samymi problemami, tylko po prostu byli,
A wygląda, a Boże, no tak, że, że prezydent to do toalety w ogóle nie chodzi, on zawsze jest w garniturze na przykład, nie? To takie były myśli. To pamiętam, że dzieciaki mówiły, bo tak jest cały czas pokazywane. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego właśnie, że yy, no to lubimy żyć, żyć życiem innych i zmierzam do tego, że yy, interesujemy się tymi osobami na świeczniku właśnie szczególnie.
to, a ja nie lubię.
Ja nie, ja nie mówię, że my, my jako społeczeństwo mówię.
Ale poczekaj, no ale to coś się, to coś się stało, że ja nie lubię żyć już życiem innych, że mnie to w ogóle nie interesuje.
Jestem częścią społeczeństwa. No mnie też nie, ale jakby spotykam się tobie te plotki, przychodzi do nas ktoś na przykład i to opowiada, słuchaj, a tamten Stefan, to wiesz, on, on tak teraz sam często na tym motocyklu jeździ i w ogóle, no bo on ucieka z domu, no bo wiesz, tą żoną to już mu się nie układa i tak dalej, a ona tam pracuje gdzieś, nie?
To znaczy interesuje mnie
W sensie słucham tego i chyba zaczynam przerywać, bo po prostu jakby to w ogóle mnie, mnie nie interesuje.
życie innych, no tak, mnie też już nie interesuje. Szczególnie jak jeszcze nie znam. Co innego, jeśli chcemy pomóc.
I to jest ciekawe, że mamy to w sobie, żeby poopowiadać.
Wiesz, słuchaj, Stefan to jest taki samotny. Ja widzę, że z nim jest coś złego. Coś się z nim dzieje. Może mu jakoś pomożemy. Słuchaj, może, może my wyciągniemy do niego rękę. Może on, może on nie potrafi powiedzieć o, o tym, że się z nim... No to widzisz, no to rzeczywiście. To wtedy jest jakaś wartość tego płynąca z tego plotkowania.
Ale gdyby tak było, no żeby było, ale wiesz, jak ktoś z tymi prośbami o pomoc, o, o, o coś, to tak, jeśli ktoś sam o to nie poprosi, to często nie jest gotowy na tą pomoc, no.
No ale dobrze, skupmy się na, jeszcze skupmy się na tej plotce oceniającej, czyli...
Nie, na plotkach, bo ocenianie i osądzanie będziemy mieli w podcaście numer jedenaście, zapraszamy za tydzień, ale teraz Teraz skupmy się na tym właśnie plotkach. Skąd to się bierze, jeszcze tak jak masz poczucie, skąd to się w nas rodzi, że dorzucamy tą, lekko zabarwimy. Te dziesięć procent wystarczy, do nawet prawdziwej informacji, nie?
Ja bym się nie martwiła.
Bo choćby, patrz, na przykład nie wiemy, że ktoś coś, na przykład nauczyciel muzyki, jaką do końca e, naszego trzeciego dziecka ma jakąś historię związaną ze swoją ręką, tak, pianista.
Mhm.
I już może się pojawić, nawet niechcący, taka historia, że komuś podając, no tak, on tam kiedyś, nie wiem, jakby mały, wiesz, dorzucisz to, żeby ubarwić tą opowieść, nie? Tak niechcący.
Mhm.
Właściwie tak bezwiednie. No tak, jak był mały, to tam spadł, usiadł, nie wiem, słonił coś, cokolwiek. Dorzucisz, żeby to nie było, no coś mu się stało. Często mam tak, że nie powiemy, że coś mu się stało, tylko dodamy, żeby to uatrakcyjnić właściwie, nie?
No.
W tej opowieści. Czy mamy taką w sobie naturę opowiadania, dodawania, zabarwiania, żeby to było atrakcyjniejsze w wypowiedzi?
A, ale to no widzisz, no i super, czyli plotki po prostu, plotek, pudelek też się tą y, zasadą, y, ale poczekaj, poczekaj, a oni się, oni się, ale nie przerywaj mi, oni się tą zasadą też kierują i zabarwiają tak, żeby to dla ludzi było ciekawe.
To co? Nie, bo to są jakieś już nowoczesne. Tam są, ale tam są, tam są główne...
Więc jak nie mają czym zabarwić, to wymyślają sobie swoją własną historię, żeby ludzi zaciekawić, tak?
Ale tam jest tylko... Ale zobacz, tam jest taki model, że my nie znamy tych ludzi, w sensie to nie są nasi bliżsi, tak jak ty, nie wiem, z okolic, gdzie mieszkamy, czy w bloku, gdzie znasz dziesięć, powiedzmy, osób, mniej lub bardziej, to te znasz.
Mhm.
I te osoby cię interesują, ale z bloków dalej albo z innej miejscowości mniejszej kompletnie już cię nie interesuje, co się wydarza, bo jest ci ta osoba kompletnie nieznana, nie bliska. I teraz tak sobie myślę, mi to przychodzi na myśl, że te pudelki i wszystkie inne, wrzucając te informacje tych znanych osób, w sensie, jeśli wchodzisz na pudelka, widzisz kogoś, kogo znasz, chociaż nie mieszkasz blisko niego, ale w twoim poczuciu jest tak samo ci bliski jak sąsiad z, z mieszkania obok lub ktoś tam, bo go widziałaś w telewizji, jest poniekąd ci znany, to cię to zainteresuje. E, artysta, który na przykład jakiś nie jest ci znany, w ogóle cię nie zainteresuje plotka na jego temat, prawda? Bo go nie znasz.
Mhm. Mhm.
To też jest ciekawe. Czyli interesują nas plotki bardziej e, kogoś, kogo lekko chociaż coś znamy.
Mhm.
Nie? No bo tak nieznana ci osoba jakby jest dla mnie totalnie obojętną historią. Wtedy wracam do tego stwierdzenia, że, że wszystkie sytuacje na świecie są neutralne, tylko my nadajemy temu sens.
Ja ostatnio jak przyjeżdżałam przez, y, obok dworca zachodniego, tam jest taki duży billboard i tak popatrzyłam sobie na to i tak myślę, rany, nie znam tutaj, nie znam w zasadzie nikogo z tego billboardu i pomyślałam, hmm,
No.
czy jestem ignorantem? Czy jestem ignorantem? Czy, czy jestem szczęściarzem, że ich nie znam?
Ale mówisz o jak... Mówisz o występujących postaciach w jakimś tam teleturnieju czy coś?
W jakimś programie. Mhm. Nie znam nikogo. Na pewno jestem szczęśliwsza bez tych wszystkich plotek, bo mam więcej czasu na bycie tu i teraz.
No.
Zdarzy mi się raz na jakiś czas przeczytać jakiś artykuł o kimś, ale nie na zasadzie, na, na takiej zasadzie, że czegoś się o, niej, o nim dowiaduję, takiego mądrego, tak? Jak co zrobił, że doszedł do tego momentu, w którym jest teraz, albo jakie, co może, co może, czym się może podzielić ze swojego doświadczenia. Natomiast samo, gdzie był, co zrobił, gdzie pojechał, co sobie kupił, to naprawdę szkoda na to czasu, tak sobie myślę.
Nie, no to tak, ale czasami w tej plotce może być ziarenko prawdy, w ogóle jakiejś wartościowej informacji, nie?
W każdej plotce jest ziarenko prawdy. Oprócz tej wymyślonej przez...
Skądś ona się urodziła i poszła, jakby, no, nie?
Mhm.
Szczególnie jakby wśród bliskich ci osób ploteczka jakaś taka pójdzie. To też ciekawe, że w naszej tutaj małej, skromnej miejscowości, kiedy pojawił się pies u nas tutaj w domu dwa, trzy tygodnie temu, to naprawdę yy, spotykasz kogoś, z kim nie, nie rozmawiasz, a on wie, że masz psa i w ogóle.
To co? No bo jak, no bo jak wrzucasz to na portale społecznościowe, no to wie.
Okej, ale no myślisz, że to przez to?
No, <laughs> tak.
No nie wszystkich tam mam.
Czyli Facebook jest naj, największym plotkarzem.
Plotkarzem, serwisem plotkującym, plot, tak, ale no, ale to jeszcze z...
Nie, ale tam, ale tam wrzucasz swoje treści, tam nikt jakby tego nie ubarwia, chyba że swoimi własnymi myślami. O, to, to też jest fajne. To może być taka nowoczesna plotka, która się robi w nas samych. Czyli wrzucasz coś, jakiś wycinek swojej rzeczywistości, a ludzie sobie dopowiadają tam całą historię do tego, jak to powstało, skąd to się wzięło.
A dlaczego lubimy? No. Oczywiście.
I to są takie samodzielne plotki naszych czasów, powstające w naszych umysłach.
A dlaczego lubią, lubimy plotki? Pytam się jako społeczeństwo, bo jest
No bo one są rozrywką. One są budowaniem relacji między...
małą dopaminką taką.
Nie wiem, są budowaniem relacji między ludźmi. No jak sobie tam poplotkujesz trochę, no to rozmawiasz z tą osobą, nie dotykasz swoich problemów, swoich tematów, ani tej osoby, bo oboje nie chcecie o tym mówić, bo chcecie to odsunąć jak najdalej, więc sobie gadacie o czymś innym, jest fajnie.
Mhm.
I tak naprawdę, no, relacja?
Co ciekawe, w tej małej miejscowości, w której jesteśmy, znowu powiem, bywa tak, no nie, że tutaj ludzie...
Nie wiem.
No widziałaś to, że my sami nawet ostatnio jak spotkaliśmy tutaj lokalnego fotografa, to rozmawialiśmy z nim w sklepie przez dobre dziesięć minut.
Ale, ale o sobie, a nie o plotkach.
I nie mówię, że o plotkach. Tak, tak. Nie, a chodzi mi o to, że tu są <laughs> miejsca spotkań, są w ogóle ten, więc to są te atrakcje takie, nie? To jest fajne.
No tak.
W mieście tego nie było. Że się w sklepie z kimś, to było no, hej, sorry, muszę iść, nie? Tam jest jakoś tak szybko. A tutaj w sklepie niechcący ludzie się spotkają, to rozmawiają. Nie mówię o plotkach, tylko w ogóle wtrąciłem.
Czyli mają czas.
Tak, dobra.
Czyli my, to tak naprawdę to my wybieramy, czy chcemy powiedzieć coś o sobie. To jest nasza decyzja. Czy chcemy się zająć życiem innej osoby, bo o sobie nie chcemy rozmawiać. A dlaczego nie chcemy? Bo może nasze życie wydaje nam się po prostu nie, nie nazbyt atrakcyjne przy tych wszystkich plotkach, przy tych wszystkich y, artykułach, który jest, którymi jesteśmy zalewani, przy tych wszystkich ciekawych informacjach.
Nie.
Może to takie proste bycie tu i tam. A co u Ciebie? A no wiesz, no zagniotłam drożdżowe.
Na jutrzejszy poranek. No to co to w ogóle jest?
No zależy, o czym ktoś coś chce mówić, ale kiedy kogoś przywitasz i ktoś naprawdę cię serdecznie, strasznie lubi, to on może niechcący y, powiedzieć ci prawdę i to jest najgorsze zmierzenie się, więc jakby też szybko mówimy o czymś innym. Och, Boże, tak bardzo, czy, czy wszystko w porządku?
A, bo ta prawda może być...
Prawda może być okazją do zmiany. Czyli przytyłaś dwadzieścia kilo, wszystko w porządku, może ci jakoś pomóc, nie? I, mu, I kiedy ktoś to mówi szczerze i ktoś nie chce tego słyszeć, to woli szybko opowiedzieć coś.
Mhm.
Nie sądzisz? Ale pamiętam z książki takiej cudownej, co dzieciom ym, kiedyś czytaliśmy, to tam było tak, to było od Szostaka, pamiętasz? On miał taką książkę, co czytał na dobranoc, czy tam Dobranockiego. Ja tą książkę dorwałem i tam było z trzysta jakichś takich krótkich opowiastek.
Mhm. No mam na górze.
Jedna z nich była...
O życiu, opowiastki o życiu chyba.
I tam była taka jedna historia, pamiętasz? Która mi, to już i Blance Guciowi nawet czytaliśmy jeszcze, że jeśli, jak przychodzisz z jakąś informacją, tam typu, o wiesz, że a tamten to ma to, bo to coś mu wyrosło na brzuchu i w ogóle, to i jakby to dziś to sobie sprawdzam, czy ta informacja niesie coś dobrego? Już tak Rozalka mówi, kmini, no, no nie.
Mhm.
Czy ona jest na przykład choćby prawdziwa? Czy ty to widziałaś? No nie. No i w ogóle pff, wtedy jest jakby takie, to co tak rosło, niosło i takie było rosnące, to takie się robi jak w bajce. Pum! Nie ma.
Tak, masz rację i to też dotyczy tego, co mnie bardzo denerwuje w relacjach dzieci. Zdenerwuje, nie zauważam to. I, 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 trochę, i trochę mnie to też ym, tak zabolało.
Zauważyłaś to tutaj, tak, tak. Czy patrz, na poziomie dzieci też to się dzieje już, widzisz?
O, bardzo, bardzo, bo na przykład dzieci przychodzą, przychodzi do ciebie jakieś dziecko i mówi, wiesz, bo tamten to powiedział tamtemu, że tamten powiedział, e, że ty jesteś gruba, nie? No i, no i Rozalka mówi, wiesz mamo, bo tamten powiedział, że tamten coś tam, tamten powiedział. Ja mówię, kochanie, rozmawiałaś z tamtym, który to powiedział przez tego, tego i tamtego? No to jak z nim porozmawiasz, to wtedy do mnie przyjdź i rozwiążemy ten problem razem.
Ty.
Czyli nie ufaj.
Sito.
I, i Kaja też śpiewała y, chyba w, na płycie Kamień o plotkach.
No.
Świetna piosenka.
Nie pamiętam.
Mm, możemy wrzucić linka do tej piosenki. Dopóki ten ktoś, co to niby coś powiedział, nie powiedział tego tobie, to nie wiesz. Bo pamiętaj, że jest to papierek owinięty, papier, cukierek owinięty w szereg papierków. I jakbyście nie wiedzieli, jak sobie właśnie radzić z, z takim plotkowaniem u dzieci, no to
Taki filtr zastosować.
dwa fajne filtr yy, zastosować.
Czy to się nazywało sito, trzy, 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 trzy oczka, czyli grube, mniejsze i jeszcze mniejsze. Mhm. Żeby sprawdzić, przefiltrować, czy to, co mówisz, przenosisz tą dalej informację, czy ona jest prawdziwa, wartościowa i nie wiem, coś wnosząca w nasze życie. Coś takiego było chyba, nie?
Bo jak nie, to nie warto jej dalej nieść i owijać w kolejny papierek.
Tak, ja proskałam. Chyba tym możemy zakończyć nasz jedenasty.
Szybciutki podcast na temat, na temat plotek. A, i jeszcze a, a propos tych plotek szkodliwych, to są właśnie plotki, które no nieszkodliwe są takie, Kiedy się dzielisz jakimś doświadczeniem, że coś się tutaj stało, to może być nawet tragiczne, ale jeśli pojawia się warstwa oceniająca i ty narzekasz na tą osobę, czyli powtarzasz coś oraz zaczynasz oceniać, że zrobiła tak, źle, a nie dotyczy ciebie ten problem, no to wtedy to jest spalające i ciebie, i negatywne w stosunku do tamtej osoby.
Są nieszkodliwe? No.
Czyli te plotki, mm, które powodują w, w, duży wypływ negatywnej energii i emocji, tak naprawdę najbardziej kosztowne są dla nas, bo my mm, denerwując się, wyrażając te, te, te opinie negatywne na, na, na temat nie swojego życia w ogóle, bo to nas nie dotyczy.
Pytanie, czy, czy uważasz, że większość jest negatywna? A gdyby tak zacząć szerzyć dobre plotki,
Nie, amerykańscy naukowcy stwierdzili, że piętnaście procent jest tylko oceniających, czyli negatywnych.
to może zacząć się robić dobre plotki. To będzie takie samospełniające się proroctwo.
Może tak wyposażone w miłość.
Tylko dobre plotki. No.
Szerzenie miłości.
Ale tak, no, to jest jakieś...
Ale to, to w ogóle nie jest głupie. A wie, że ten i tamten to słuchaj, no to on... Um, tylko jaka to miała być plotka? Zastanowimy się nad tym.
Nie no dobre, albo wymyślać dobre.
No, wymyślać dobre plotki.
I ludzie będą dobre plotki sobie przekazywali dalej o tych ludziach i nagle i będą, tak, możemy, za, możemy zrobić taki test tutaj, gdzie mieszkamy, za mnie dobre rzeczy, nie?
Same dobre rzeczy.
Ale nie, no bo to będzie też kłamanie, to, że to, no, no nie wiem, no że słuchaj, a wiesz, ta nauczycielka to na przykład zrobiła taką dobrą rzecz i coś wymyślisz, nie? A to się okaże <laughs> jednak nieprawdą, więc to, to prędzej mogłoby być o tym, że ktoś, ale to, no nie, chyba nie.
Mhm. Ogólnie nie polecamy poświęcać plotkom zbyt dużo czasu, bo wtedy jak...
Serio?
No tak, no bo jak plotkujecie teraz, odsuwacie y, myśli od swojego własnego życia, które naprawdę jest cudowne, wspaniałe, tylko to, to my wartościujemy.
I korzystajcie z tego sita. Z trzech filtrów.
A jak za dużo plotkujemy, to nie jesteśmy tu i teraz.
A skąd ten temat mi przyszedł? Kurczę, to ciekawe, no bo nie wiem, ja jakoś z tymi plotkami nie mam za dużo mm, do czynienia, tak myślę sobie.
A, jeszcze, jeszcze przepraszam. Dobra, nie chcę ci przerywać.
Bardziej wspominałem jakieś historie kiedyś, gdzie mi się, gdzie się wydarzały na planach zdjęciowych, bardziej jako na przykład, e, słuchaj, ostrzeżenie moich jakichś znajomych kumpli fotografów czy coś, e, że im mówiłem, słuchaj, nie warto tutaj, bo się, wiesz, ale nie traktowałem tego nigdy jako plotkę.
Okej. <laughs> Ale poczekaj, bo ty nie powiedziałeś. Ostrzeżenie, że coś się wydarzy, bo ta osoba jest taka i taka i taka, tak?
Może się wydarzyć, bo ja doświadczyłem tego i tego. Nie, bo ten dom produkcyjny na przykład zrobił tak i tak.
Okej. Okej.
I, i nagle ten ktoś mówi, słuchaj, ja doświadczyłem tego samego, więc nie wiem, że to plotka. Ja to raczej traktowałem w warstwie ostrzeżenia, jakby w ogóle rozmowy z, z zaufaną mi osobą.
Mhm.
Że i wiesz, żeby uważać na przykład z czymś tam, nie?
No tak, no ale w, jeśli za, za bardzo w to uwierzy, to tak się wydarzy. No.
No ale ten sam ktoś zwrócił do mnie w trakcie tej samej rozmowy, wrócił z podobną informacją, na przykład tam dotyczącą jakiejś płatności. No, rzucam, no, no tak było.
No dobrze, ale ja jeszcze chciałam powiedzieć, że plotkujemy, jeśli już robimy te negatywne plotki, wartościujące, oceniające, to na przykład komuś zazdrościmy, tak? I plotkujemy z taką mm, negatywną energią, to zazdrość jest pięknym uczuciem, które można y, bardzo łatwo przerobić w podziw. I wtedy z tego złego, negatywnego uczucia patrzysz na kogoś i myślisz sobie, okej, podziwiam go za to, co zrobił, za to, co ma, co posiada, a ten podziw pokazuje mi, jaka jest moja potrzeba.
No fajne.
Czyli może plotka może być też,
Ale może być też inspiracją. I wzniesie, wznieść cię, nie?
tak, plotka może być też yy, inspiracją, bo dowiadujesz się czegoś o innej osobie i myślisz sobie, o kurczę, fajne to jest, tak? Czyli to jest przy, prze, przekazywanie sobie inspiracji, pomysłów, dzielenie się na przykład, można się podzielić naszym podcastem na, na zasadzie plotki trochę, ale może dla kogoś to będą rozważania takie inspirujące, które zwrócą jego uwagę na tą część, która zostawała odsuwana gdzieś w czeluść
Może tak być.
niebytu. No. No i tak, czyli to wszystko w dzisiejszym podcaście.
To wszystko.
Jakie mam wypieki duże. Ktoś mnie obgaduje.
Szerzy plotki na twój temat. Jeśli spodobał Wam się ten podcast, ta rozmowa, możecie się nią podzielić. Albo chociaż dać łapkę w górę. Zasubskrybować ten kanał.
I wpadać do nas na pogawędki przy stole.
Kogoś może pozdrowimy.
Wszystkich plotkujących. Sprawdźcie, żeby wasze plotki były wartościowe i nie zajmujcie, nie, za, nie zabierajcie sobie życia zbyt intensywnym plotkowaniem.